Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Rok Ludzi z Pasją, cyklu organizowanym w ramach 60-lecia Radzyńskiego Ośrodka Kultury. I dzisiaj gościmy człowieka, który naprawdę ma wielką pasję, pasję do kulturystyki, sportu. Jest nim Jakub Szczerba, którego bardzo serdecznie w tym momencie witam.
Dzień dobry.
Myślę, że Kuby nie trzeba Wam przedstawiać, bo jak tylko śledzicie media społecznościowe, a nawet media, to na pewno o Kubie w ostatnim czasie słyszeliście. Kuba jest brązowym medalistą Mistrzostw Świata w kulturystyce i fitness. I ja jak tylko zobaczyłem, że Kuba szykuje się do kolejnych zawodów, a mówię o tych zawodach w Siedlcach, które dały Ci przepustkę na te Mistrzostwa Świata, to od razu pomyślałem sobie, że warto takie spotkanie zorganizować, pokazując Wam kolejną osobę z pasją, która może być dla Was wzorem do naśladowania. I taki cel jest naszego dzisiejszego spotkania. Pozwólcie, że sobie usiądę, to będzie nam wygodniej. A chcę z Kubą porozmawiać. W tle pozwolę sobie puścić kilka zdjęć, żebyście zobaczyli, no właśnie, kogo tutaj gościmy. Kuba, tak na początek, urodziłeś się w Radzyniu Podlaskim, jesteś radzyniakiem, czujesz się radzyniakiem.
No tak, oczywiście. Stąd jestem, tu się urodziłem, no i też zawsze podkreślam to, skąd pochodzę.
I to jest bardzo fajne, bo jak ja obserwowałem twoje starty, to zawsze pojawiało się zdjęcie w mediach społecznościowych, gdzie stoisz z koszulką Radzynia Podlaskiego i to jest bardzo fajne, że przyznajesz się do tego, skąd pochodzisz. A powiedz proszę, jak wyglądał twój pierwszy kontakt ze sportem? Mamy tutaj młodzież szkolną, która do końca jeszcze nie wie może, co będzie robiła w życiu. Czy ty w liceum już wiedziałeś, co chcesz robić? Jak wyglądał ten twój pierwszy kontakt ze sportem?
To znaczy tak naprawdę mój pierwszy kontakt ze sportem, myślę, że przez to też mogę nazwać się sportowcem, bo jak miałem już 6 lat, to tato zapisał mnie na taekwondo, trenowałem tutaj w Radzyniu.
No wiadomo, bardziej to była decyzja taty niż moja, no bo dziecko w wieku 6 lat, no to nie <laughs> bardzo wie, co chce robić. I tak trenowałem przez 11 lat taekwondo, też z większymi i mniejszymi sukcesami na arenie krajowej i międzynarodowej. No i potem jak poszedłem do liceum, liceum w Wiśnicach, klasa profilowana o profilu Straży Granicznej, no to tam zacząłem trenować wspólnie z kolegami najpierw w pokoju, tak, same hantle, kładliśmy się na łóżku, imitowało to nam ławeczkę i tak zaczynały się treningi. Przez pierwsze 2 lata liceum jeszcze trenowałem taekwondo, no a potem w drugiej klasie w połowie zaprzestałem treningów taekwondo, no i właśnie już skupiłem się bardziej na rozbudowie sylwetki, ale jeszcze nie myślałem o starcie.
No właśnie, a co się stało, że... Bo myślę, że wielu z nas chodzi na siłownię, ale raczej mało kto pomyśli, żeby zostać kulturystą. Co się stałeś, że wybrałeś kulturystykę?
To znaczy tak naprawdę to byłem na imprezie.
Warto chodzić na imprezy.
Po zakończeniu liceum byłem na imprezie i śledziłem już wszystkie gazety kulturystyczne wtedy, które były. To były miesięczniki i wszystkie, które były dostępne, to kupowałem. I akurat się złożyło tak, że na imprezie pojawił się chłopak, którego poznałem, postawna sylwetka, tak? I poznałem go, że chyba zdobył tydzień wcześniej Mistrzostwo Polski w kulturystyce właśnie. I podszedłem do niego i po prostu zacząłem z nim rozmawiać, czy to on i tak dalej, i tak dalej. No i w sumie tak to się zaczęło. Potem przyjechał na drugą imprezę, na której ja też byłem. Zaczęliśmy ze sobą rozmawiać, potem wymieniliśmy się kontaktami. Ja pojechałem, on akurat z Lublina jest, i ja pojechałem do niego tam do Lublina, do jego trenera. I tak w sumie zaczęła się ta cała przygoda, czyli można powiedzieć odpowiednie miejsce, odpowiedni czas, akurat się spotkaliśmy, no i coś tam z tego wyszło, tak?
A w której klasie liceum już podjąłeś decyzję, że zaczynasz treningi i jesteś kulturystą, już tak na poważnie?
Nie, no to właśnie nie, coś, to na poważnie to się zaczęło wtedy, kiedy spotkałem tego kolegę z Lublina, tak? I zacząłem z nim, bo tak naprawdę, no to mówię, no trenowałem w liceum.
Czyli to która klasa liceum była?
To znaczy, zacząłem trenować już w pierwszej klasie liceum, ale no wiadomo, to były takie początki, tak? Pierwsza klasa liceum, w ogóle w drugiej klasie liceum pojawił się pomysł, tak to wyszło w sumie z mojej inicjatywy i mojego taty, żeby organizować dyskoteki szkolne.
Z których pieniądze z biletów będziemy przeznaczać na sprzęt do siłowni, żeby zrobić siłownię w szkole, której nie było. No i fajnie wyszło, bo tak naprawdę to była impreza taka cykliczna co miesiąc, nazywała się Zawadzki Party, od nazwiska patrona szkoły. I to były naprawdę duże imprezy szkolne, bo my wtedy rozwieszaliśmy plakaty wszędzie, gdzie się dało w okolicy Wisznic. Na te imprezy przyjeżdżali znajomi DJ-e, nie brali za to pieniędzy, oczywiście robili to charytatywnie. Przyjeżdżali również chłopaki, była normalna ochrona. Więc w sumie wszystko było tak jak na normalnej dyskotece, lasery, światła, no naprawdę. Tylko oczywiście nie było alkoholu, <laughs> tak, bo to szkoła. No ale pamiętam, na największej imprezie, którą zrobiliśmy, było 600 osób. I to, no mówię, gdzie szkoła liczyła tylko około 200 uczniów, tak? A na imprezie było 600 osób i w sumie właśnie te pieniądze, które uzbieraliśmy przez tych parę miesięcy, udało się kupić sprzęt, obciążenie, zrobiliśmy siłownię i wtedy zaczęło się takie trochę już poważniejsze trenowanie.
To co jest najważniejsze w treningu kulturystyki?
Determinacja. Czyli nawet jeżeli mi się nie chce, bo też mam takie okresy, że po prostu mi się nie chce iść na trening, jestem zmęczony, no to ja traktuję to jako pracę. Idę i to robię. Mimo tego, że nie mam za to płacone, to po prostu no, wiem, że muszę zrobić ten trening, ponieważ nie zrobię jednego treningu, bo mi się nie chce, drugiego, trzeciego. Powiedzmy w przeciągu roku wyjdzie, że będzie to 30 treningów, których nie chciało mi się zrobić, a mój przeciwnik te wszystkie treningi zrobił. I ja po prostu o te 30 treningów będę gorszy od niego, tak? Więc taka determinacja.
No dobrze, determinacja, ale chyba też i pewna dyscyplina. Mam tutaj na myśli dietę, którą musisz utrzymywać, trenując kulturystykę. Jak to właśnie jest z tą dietą, z tym jedzeniem?
No bywa ciężko. To znaczy tak naprawdę to jest ze skrajności w skrajność. Bo w okresie budowania masy mięśniowej, no człowiek, że tak powiem, futruje się jak kurczak, tak? Czyli po prostu no wpycha w siebie to jedzenie, no bo to są takie ilości czasami, że no człowiek nie jest w stanie tego.
I co wtedy się je? Coś szczególnego, czy po prostu to, co pod rękę się podwinie?
Nie, no to co pod rękę nie, oczywiście tam są wyliczone kalorie, ile ma być dostarczonych węglowodanów, ile białka, ile tłuszczy i po prostu no wtedy według tego komponuję sobie dietę. Ogólnie współpracowałem cały czas z trenerem, ale teraz te ostatnie dwa starty, które zrobiłem, czyli właśnie ten w Siedlcach, gdzie zdobyłem tą kartę zawodowca i teraz to trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata, przygotowałem się sam. Stwierdziłem, że no już parę dobrych lat minęło, więc chcę sprawdzić też siebie i swoją wiedzę, więc przygotowałem się sam. No i mówię, mam Wyliczone, ile tam czego mam dostarczyć, tak zwanych tych makroskładników. No i wtedy już sobie ustalam konkretne posiłki, że na przykład tyle i tyle jajek, tyle i tyle ryżu, ziemniaków i tak dalej, bo to też jest mit, że ziemniaki tuczą. Ziemniaki są super i jem ich sporo.
Interesuje mnie bardzo, jak od tej strony, powiedzmy, zaplecza wyglądają zawody kulturystyczne. Bo to, co widzimy w telewizji, wychodzą panowie bądź panie, ładnie się prezentują, ale jak wygląda tak krok po kroku dzień startowy? Jakbyś mógł nam opowiedzieć.
No to tak naprawdę dzień startu, właśnie bycie na scenie to już jest taka wisienka na torcie, a właśnie i tylko to ludzie tak jakby widzą, tak? Nie widzą tego wszystkiego, co jest przed. No to na przykład biorąc pod uwagę ostatni start, ten, który był 2 tygodnie temu na tych Mistrzostwach Świata, no to z rana wiadomo, człowiek wstał, coś tam delikatnie podjadł, tak żeby już bardzo się nie objadając. Potem został nałożony bronzer, trzeba było chwilę odczekać, żeby obeschnąć dobrze i tak dalej, i tak dalej. No i około między 10 a 11 ruszyły zawody. Moja kategoria wychodziła dopiero o godzinie 13:30 chyba. Wyszliśmy pierwszy raz na scenę, porównali nas wszystkich i potem do godziny 18:30 znowu czekanie, bo potem dopiero były tak zwane finały, czyli wybierali finałową szóstkę, <clears throat> przepraszam, do tych finałów i do godziny 18:30 znowu było czekanie. No i z tego wszystkiego to takie czekanie jest najgorsze.
A co jest oceniane? Czy tylko taki wizualny wygląd, czy nie wiem, mierzony jest biceps?
Nie, nie, nie. Tutaj nie ma, że tak powiem, mierzenia bicepsa, czy nikt nie pyta, ile ty wyciskasz na klatkę, bo tutaj chodzi tylko i wyłącznie o wygląd. Więc tak naprawdę, nawet jeżeli ktoś wyciska 200 na przysłowiową klatę, no to fajnie, tak? Ale są osoby, które będą wyciskały tylko 100, a będą miały znacznie lepiej tą klatkę rozwiniętą. Więc tutaj, tak jak na przykład przez sędziów, główne kryteria, które tam są, no to oceniane jest, wiadomo, ilość masy mięśniowej, tak zwana definicja, czyli potocznie mówiąc rzeźba, tak, żeby to ciało było dobrze wyrzeźbione, proporcje, czyli żeby góra ciała, górna połowa ciała była proporcjonalna z dołem, żeby nie było tak, że jest duża góra, małe nogi i odwrotnie. No więc głównie to, a tak naprawdę to jest brane wiele rzeczy pod uwagę, nawet jeżeli ktoś ma źle nałożony bronzer, zaczyna mu spływać, zaczyna to brzydko wyglądać, nieestetycznie, też taka osoba od razu z automatu jest spychana na niższe miejsca, czyli nawet nakładanie bronzera, peelingowanie skóry przed zawodami i tak dalej, żeby to wszystko ładnie wyglądało, no ma wpływ na końcowy wynik.
Czy problem takiego jakiegoś wspomagania sterydów w kulturystyce istnieje?
To znaczy, jasne, że to jest. Tak jak wszędzie, w każdym sporcie. W każdym sporcie istnieje i jest wspomaganie, tylko po prostu kulturystyka jest takim sportem, który jest najbardziej piętnowany z tego powodu, bo tutaj najbardziej to widać, tak? No bo te sylwetki w większości, no to wiadomo, wyglądają tak, jak wyglądają i dlatego.
Czyli jesteście poddawani jakimś tam badaniom przed każdymi zawodami?
Ale nie, oczywiście, oczywiście, tak. Przeważnie to też jest tak, że po zawodach na przykład pierwsza właśnie trójka jest brana na tak zwane testy antydopingowe. No i mówię, no już to, co kto robi, jak tam do tego podchodzi, no to już indywidualna sprawa, tak? Ale jesteśmy badani.
Jesteś mistrzem Polski, Europy juniorów, też zajmowałeś miejsca na podium podczas Mistrzostw Świata i Europy seniorów. Powiedz mi, ostatnio zostałeś też powołany do kadry narodowej. Co należało zrobić, żeby się w niej znaleźć?
No, na tych zawodach, które były miesiąc przed Mistrzostwami Świata, czyli to był m.in. Puchar Polski i zawody Victory Cup, to była druga część tak jakby zawodów, na której można było właśnie przejść na zawodowstwo, zdobyć kartę zawodowca. No po prostu zająć <laughs> dobre miejsce, zrobić dobry wynik, tak? Czyli przeważnie te pierwsze trójki, pierwsze trzy miejsca były po prostu premiowane właśnie wyjazdem na Mistrzostwa Świata.
I uważasz, że to jest twój największy sukces, te Mistrzostwa Świata, trzecie miejsce, tak? Bo
No
te zawody się nazywały dokładnie Mister Universe w kulturystyce i fitness i odbywały się w Belgii.
Mister Universe, tak. W Belgii, tak.
To są jakieś cykliczne zawody?
Tak, one są co roku, co roku.
Co roku.
Tylko że właśnie tak najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ja jadąc na te zawody, nie wiedziałem, że jadę na Mistrzostwa Świata. Traktowałem to jako, bo cały czas była tylko mowa Mister Universe, Mister Universe, więc ja cały czas traktowałem to jako zawody międzynarodowe, gdzie no już nieraz jeździłem po zawodach międzynarodowych i tak samo to traktowałem, tak? A dopiero następnego dnia po starcie, już po wynikach i tak dalej, jak tam rozmawialiśmy z kolegami, uświadomili mnie, że to <laughs> były Mistrzostwa Świata.
I mogliśmy faktycznie o tym przeczytać na twoim profilu Facebook. Kuba, na co dzień pracujesz w Komendzie Powiatowej Policji w Radzyniu Podlaskim. Jak udaje ci się połączyć służbę ze sportem?
No jak widać się udaje. No i jest ciężko, bo jest ciężko, pracuję na różne zmiany, ponieważ jestem policjantem ZPI, czyli pracuję w tak zwanym patrolu. Możemy się spotkać na ulicy, tak?
Oby nie.
Oby nie. I praca na ranki, popołudnia i nocki.
Więc często dodatkowo no, mam też rodzinę, tak? Półtorarocznego synka, żonę, więc żeby mieć czas i dla nich też, no bo wiadomo, że trzeba, to często tak naprawdę większość swoich treningów wykonuję już o godzinie 4 rano. Czyli na przykład jak mam na 14 do pracy, tak jak dzisiaj, to godzina 4 rano jadę na siłownię, robię trening, potem mam czas dla żony, dziecka, no i potem na 14 do pracy, więc tak to wygląda.
No to za tobą najważniejsze zawody w sezonie. To na jakim teraz etapie treningu jesteś?
Teraz jestem na etapie tak zwanego roztrenowania, czyli okres też taki regeneracyjny, ponieważ no, tutaj przygotowując się do tych zawodów i w Siedlcach, i potem no, te Mistrzostwa Świata, no to ponad pół miesiąca, prawie pół roku byłem w deficycie kalorycznym, czyli jadłem dużo mniej niż powinienem. No i organizm też musi odpocząć od tych takich treningów, że tak powiem na 100%. Nadal trenuję, nadal trzymam dietę, ale treningi są lżejsze i dieta też jest, trzymam sobie ją, ale na przykład jak najdzie mnie powiedzmy w sobotę ochota zjeść pizzę, kebaba, lody czy czekoladę, to to zjem na tej zasadzie.
A jakie masz plany, najbliższe plany dotyczące startów?
No to na pewno z racji tego, że już zdobyłem tą kartę zawodowca, no bo tutaj, tak jak już wspomniałem, kulturystyka dzieli się też na kulturystykę amatorską i zawodową. Zawodowa polega na tym, że no, startują już tam tylko ci zawodnicy, którzy mają tą kartę zawodowca, czyli tak nazwijmy to w cudzysłowie najlepsi z najlepszych. No i druga sprawa też fajna, bo już startując w zawodach dla zawodowców, można, że tak powiem, na starcie troszeczkę zarobić, czyli zajmując miejsce jakieś tam topowe, powiedzmy w pierwszej piątce, można zarobić troszkę pieniędzy. Nie są to duże sumy, ale jednak fajnie, że w ogóle jakieś są, bo tak naprawdę tutaj w startach amatorskich, ja na przykład nawet teraz po tych mistrzostwach świata nie dostałem ani złotówki. Dużo osób myśli, że tak jest, że o to ile pieniędzy przywiozłeś. Pierwsze pytanie oczywiście.
Właśnie wyprzedziłeś moje następne pytanie, jakbyś opowiedział, no właśnie, pytanie moje miało brzmieć, jesteś teraz zapewne bogatym człowiekiem, trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata, tutaj rozbijasz się po takich zawodach. Jak to wygląda właśnie od strony finansowej?
No niestety, kulturystyka to nie piłka nożna, no bo nazywajmy rzeczy po imieniu. Piłkarze czy zagrają dobrze, czy zagrają źle, I tak zawsze jakieś pieniądze dla nich będą. Oczywiście okej, tak, bo w piłkę gra każdy od małego, tak naprawdę wystarczy wziąć piłkę, ubrać klapki nawet i można iść pokopać na trawę. I z jednej strony to rozumiem, ale z drugiej strony to jest przykre, że inne sporty nie są doceniane, tym bardziej, że jest wielu zawodników, którzy w różnych właśnie sportach robią naprawdę dobre wyniki. No i tak jak zacząłem mówić, ja zdobywając to trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata i drużynowo wygraliśmy Mistrzostwa Świata, czyli Polska, no pierwsze miejsce, tak, na świecie, nie dostaliśmy nic. I tak w ogóle to jeszcze ten cały wyjazd, to, że ja dostałem powołanie do kadry, no to super, fajnie, ale ja też musiałem sobie opłacić ten wyjazd, bo niestety w związku nie ma sponsorów i w związku nie jest stać na to, żeby każdemu z nas sfinansować wyjazd, więc ja tak naprawdę to powołanie dostałem, <laughs> ale musiałem sobie za to zapłacić, no.
Czyli za tymi wszystkimi twoimi działaniami idzie pasja głównie.
No głównie tak, bo...
A jakbyś mógł ocenić, nie wiem, czy może nie chcesz odpowiedzieć, to nie odpowiadaj. To udział w tych mistrzostwach świata, to jakiego rzędu był to wydatek dla ciebie i twojej żony, rodziny?
To znaczy tak, może zacznijmy od tego. Samo przygotowanie do zawodów, czyli tak jak się przygotowywałem do tego pierwszego wyjścia w Siedlcach, to powiedzmy takie 8-10 miesięcy przygotowań, to jest kwota między 15 a 20 tysięcy. Plus do tego oczywiście dochodzą koszta typu kupienie bronzerów, gdzie to też tam nie jest tanie, jakieś hotele i tak dalej, wpisowe na zawody, bo za to, żeby wystartować w zawodach też trzeba zapłacić, nie ma nic za darmo. Więc tak naprawdę jakby tak zliczyć to wszystko, to może nawet kwota by się wahała około 25 tysięcy. A sam ten wyjazd na te Mistrzostwa Świata, no Belgia w sumie niedaleko, tam bilety lotnicze też całe szczęście nie były mocno drogie, bo były kupowane trochę wcześniej, no ale to była kwota tak około 2,5 tysiąca, tak, no wiadomo, człowiek ma wydatki i no trzeba, no ale jakoś tam daje się radę. Mówię, tutaj też nie będę ukrywał i oszukiwał, że no rodzina pomaga. Rodzice, babcia, bo inaczej no byłoby ciężko.
To wszystko pokazuje, że jesteś naprawdę człowiekiem z pasją. Ja mam nadzieję, że tą naszą dzisiejszą rozmowę będą oglądali różni przedsiębiorcy z Radzynia. I myślę, że znajdą się teraz tacy, którzy wspomogą cię w kolejnych startach. Wiem, że już radzyńskie samorządy podjęły taką inicjatywę, żeby w jakiś sposób cię tutaj wynagrodzić i to się bardzo chwali, ale jakby znalazły się jakieś firmy, samorządy, to firmy, przedsiębiorstwa, które by wspomogły, to by było miło. Kuba, tak na zakończenie już.
Ostatnio można, z racji tych twoich sukcesów, można cię było oglądać i w poranku między Wisłą i Bugiem, i w pytaniu na śniadanie, w internecie to też na wszystkich głównych portalach praktycznie można było znaleźć o tym informację. Czy czujesz się gwiazdą?
Nie, zdecydowanie nie. To znaczy, jest to miłe.
Czy jesteś rozpoznawany? Czy rozpoznają cię ludzie na ulicy i zaczepiają i mówią, o, to ten kulturysta?
To znaczy, tak żeby Radzyń jest małym miastem i tak naprawdę tutaj większość osób, czy ktoś pracuje w sklepie nawet, czy jest piłkarzem, czy kim tamkolwiek innym, to i tak każdy raczej z każdym się zna i wie, co kto robi, tak? Tak na ulicy nie, ale często mi się zdarza w służbie, że jak jedziemy gdzieś tam na jakąś interwencję czy coś, to ludzie jednak poznają, tak? Czy młodzież nawet gdzieś tam coś tam potrafi zagadać, więc no to jest miłe, ale nie czuję się jakąś gwiazdą.
A nie masz czegoś takiego, że pojedziesz na interwencję i ktoś cię zobaczy i mówi, ojejciu, ale mam przerąbane.
To znaczy to na pewno też pomaga, że no jednak to już tak psychika, tak? Że jeżeli widzimy osobę, która coś, że tak powiem, ze sobą robi, ma jakąś sportową sylwetkę i tak dalej, no to jednak czujemy do niej większy respekt, chcąc nie chcąc.
Tyle ma w bicepsie.
Z racji tego, że też w patrolu jeżdżę z kolegą, który też do, że tak powiem, takich najmniejszych nie należy, no więc tu mamy ten plus, tą przewagę, że jednak no przeważnie ludzie jednak tak do nas podchodzą troszeczkę ostrożniej, tak?
Super. Kuba, czy może ktoś z Państwa ma jakieś pytania? Ja myślę, że już będziemy kończyć. Jakby ktoś chciał już indywidualnie sobie porozmawiać, zapytać się o coś, dopytać, to myślę, że będzie ku temu okazja. Kuba, ja Ci bardzo dziękuję za tą rozmowę. Wspomniałem na początku i Ty też mówiłeś, że szczycisz się tym, nie zapominasz, że jesteś z Radzynia, dlatego też chciałbym Ci w podziękowaniu za to nasze dzisiejsze spotkanie wręczyć taki prezent, właśnie koszulkę z Radzyniem Podlaskim. Wiem, że jedno masz, ale teraz będziesz już miał.
Ale tamta już jest stara, taka trochę zużyta, więc się przyda.
Tamta już jest stara. Chciałbym Ci wręczyć i podziękować Ci za to, że po prostu na każdym kroku podkreślasz, że jesteś z Radzynia Podlaskiego i za to Ci bardzo dziękuję.
No również dziękuję.
O, będzie.
I to. Tak. O, wymianę koszulek. Mam nadzieję, że będzie rozmiarowo pasowała.
Nie będzie za mała? Będzie dobra.
I tyle. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Ci za to spotkanie. Dziękuję Wam, droga młodzieży, że byliście tutaj z nami. Jak widzicie, warto chodzić na imprezy, bo od tego może zależeć Wasze przyszłe życie. Dziękuję Wam i do zobaczenia.